Jeżeli potrzebujesz dodatkowej przestrzeni magazynowej, to mamy dla Ciebie idealne rozwiązanie. Niezależnie od tego, czy jesteś osobą prywatną, czy reprezentujesz firmę. Magazyny Stokado Self Storage to bezpieczne i wygodne miejsce do przechowywania. Planujesz wyjazd lub przeprowadzkę? W Twoim biurze brakuje miejsca na dokumenty? Masz hobby i sprzęt sezonowy? A może rozwój Twojej firmy wymaga elastycznej powierzchni magazynowej? Stokado to bezpieczne magazyny dla Ciebie. Potrzebujesz na ten czas przechować meble, ubrania i książki? Otrzymasz kod dostępu do magazynu i możesz z nami zostać tak długo, jak zechcesz. Obiekty Stokado są chronione i bezpieczne. Proponujemy małe i bezpieczne komórki do przechowywania o powierzchniach od 1 do 25 m2. Zarówno w magazynach wewnętrznych, jak i w kontenerach. Wybierz interesującą Ciebie lokalizację, a my pomożemy dobrać odpowiednie pomieszczenie. Twoje rzeczy będą dostępne przez 24 godziny na dobę, 7 dni w tygodniu. Magazyny wewnętrzne utrzymują stałą temperaturę, a kontenery zewnętrzne umożliwiają bezpośredni podjazd samochodem. Odwiedź nas na www.stokado.pl.